Zapraszam na kolejny odcinek Kulturalnego Bloku Lokalnego, a dzisiaj goście w zasadzie specjalni, ponieważ dostali niedawno nominację do Oscarów, a będą to Agata Witczak i Maciej Strzałkowski-Rajca. Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Czyli cześć, dobra, czyli będziemy rozmawiać w tę stronę. Oczywiście mówimy o nominacji do Oscara i doskonale chyba wszyscy wiemy, że chodzi o film Sukienka, krótki metraż w reżyserii Tadeusza Łysiaka, który w tym momencie święci swoje triumfy, a tak na dobrą sprawę jest jednym chyba z najlepszych krótkometrażowych filmów stworzonych w Polsce od dawien dawna. A my rozmawiamy ze scenografami. I teraz pytanie takie bardzo proste, pewnie dla was, ale dla nas wszystkich tutaj tylko i wyłącznie konsumentów kultury jest dość istotne. Czyli jak praca scenografa tak na dobrą sprawę wygląda? Jak byście to powiedzieli, zanim przejdziemy oczywiście do sukienki, czyli creme de la cremu tego wywiadu.
Więc tak, jeśli dla mnie, tak jak sobie myślę o scenografii i oprócz tego, że to jest super techniczna dziedzina i jakby musimy wiedzieć, co, jak zbudować, skąd wziąć rzeczy, skąd rekwizyty załatwić i tak dalej, to mam też takie inne przemyślenie, że scenografia to jest tak naprawdę bardzo, bardzo ważny element filmu, ponieważ tworzy cały świat i osadza bohatera, no nie? Jakby bardzo ważny jest rekwizyt, jakiego używa i wszystko musi być dokładnie przemyślane. Już nie mówiąc o tym, że po prostu musi wyglądać dobrze w obrazku i się łączyć z historią, więc ja tak sobie w skrócie zawsze tłumaczyłam scenografię.
Maćku, a ty masz podobną wizję, czy może coś byś jeszcze dodał, albo widzisz coś minimalnie inaczej?
Dla mnie w skrócie, jakbym miał powiedzieć takiemu laikowi, o co chodzi w scenografii, no to bym powiedział, że scenografia no to jest tak naprawdę wszystko, co związane z przestrzenią w filmie, ale też z takimi grającymi obiektami. Ale to, co powiedziała Agatka, jest w sumie taką esencją. No bo tak, w scenografii, w dobrej scenografii, tak mi się wydaje, że chodzi o to, żeby nie tylko zrobić ciekawą przestrzeń, ale też żeby ta przestrzeń trafnie opisywała to, co się chce przekazać, żeby była Żeby współgrała z historią, żeby na przykład dobrze opisywała bohatera. No i tak.
To teraz takie pytanie w sumie techniczne, bo jestem ciekawy, czy wy dostajecie scenariusz przed rozpoczęciem zdjęć do filmu, czy może macie po prostu przedstawiane, jak to ma wyglądać?
Jesteśmy zapraszani na czytanie scenariusza i wszystkie piony wtedy siedzą razem ze sobą i reżyser, i jakby po kolei czytamy i wiemy, co się będzie działo, czego się spodziewać i czego od nas, jakby co będzie wymagane. Nie zawsze jeszcze lokacje są znane na tym etapie, no ale mniej więcej wyobrażenie mamy, więc no.
Tak. Jak się szykowaliśmy do sukienki, to siedzieliśmy chyba w 20 parę osób przy takim długim stole i godzinami przerabialiśmy to, co jest dla nas najważniejsze. I to wydaje mi się, że było fajne, bo to się nie zawsze zdarza. Czasami jest tak, że każdy sobie czyta po swojemu, a potem wszyscy się zabierają do roboty samodzielnie. Ale przy tej sukience naprawdę była taka wspólna praca umysłowa też nad tym. W sensie Tadek jako reżyser każdego po kolei wysłuchiwał ich opinie, zastrzeżenia i tam nawet chyba w trakcie jakieś zmiany lekkie w scenariuszu. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że jak ktoś miał jakieś sugestie, no to zawsze to było jakoś tam dopasowywane, żeby ten film był takim wspólnym dziełem.
Tak, też, z tego, co ja pamiętam z tego czytania scenariusza, to też Konrad Bloch, autor zdjęć, nawet miał jakieś swoje referencje tego i mówił: o słuchajcie, a tutaj mi się podoba na przykład to, a tutaj mi się podoba tamto i po prostu też dzięki temu wiedzieliśmy, w którą stronę mamy iść i na co zwracać uwagę, no nie? Na co się przygotować.
Słuchajcie, a to jest, znaczy na pewno to nie jest wasz pierwszy film, ale chciałbym porozmawiać o tym, co do tej pory, co do sukienki udało wam się zrobić. Jak to wyglądało? To znaczy, jak na przykład młody scenograf szuka sobie pracy, bo to też jest bardzo ciekawe. Może tutaj mamy akurat w naszym regionie młodych adeptów, którzy po prostu nie wiedzą, jak stawiać pierwsze kroki w zawodzie.
To jest śmieszne, bo nie wiem jak Maciek do końca, ale to był mój <laughs> pierwszy film, znaczy krótkometrażowy, tak. I też trzeba wziąć pod uwagę to, że robiliśmy ten film ile lat temu? 2?
To był 2019 rok.
Tak.
No tak, bo wyświetla się wszędzie, że wydany w 2020, no ale doskonale wiemy też, że te wszystkie pandemiczne przesunięcia powodują i opóźnienia, i też opóźnienia w przyznawaniu nagród, której wam oczywiście życzę.
O.
Dobrze, Maćko, a ty miałeś przyjemność pracować przy filmie, może w teatrze gdzieś? Jak to wyglądało?
Tak,
Jak szuka się takiej pracy też?
mi się zdarzyło pracować przy krótkich rzeczach typu klipy muzyczne, parę etiud szkolnych, z Warszawską Szkołą Filmową i z Łódzką Filmówką, ale Sukienka była pierwszym filmem takim trochę większym, trochę dłużej trwającym, przy którym mi się zdarzyło pracować, więc w sumie podobnie jak Agatka. No, to...
No tak, ja też wcześniej właśnie zaczynałam od teledysków właściwie i też przez to, że mamy znajomych w Warszawskiej Szkole Filmowej, właściwie nasza przyjaciółka po prostu zaczęła chodzić tam na studia i zaczęła potrzebować kogoś, kto będzie robił scenografię, to jakimś dziwnym po prostu zbiegiem okoliczności w życiu zaczęło się to dziać po prostu. I samo to, że jakby my braliśmy udział w Sukience, wzięło się stąd, że właśnie właściwie montażysta Mariusz Goss znał nas z wcześniejszego filmu, przy którym pracowaliśmy, też etiudy końcoworocznej i po prostu Tadkowi szepnął do ucha, że słuchaj, mam taki fajny zespół.
Tak.
I tak stąd się wzięliśmy w Sukience, no.
No.
Czyli w zasadzie mogę wam powiedzieć, że to podobnie wygląda jak w naszym dziennikarskim środowisku, aczkolwiek no oczywiście ja nie jestem nominowany do Pulitzera, a wy jesteście nominowani do Oscara, więc zachowujmy wszystkie proporcje. Przejdźmy do Sukienki. W czym tkwiło największe wyzwanie waszym zdaniem dla scenografa przy tym filmie? Bo tak jak mówiliśmy na początku o przestrzeni, ja zauważyłem, że ta przestrzeń jest bardzo istotna w tym filmie. Ona też no dzięki temu, co zrobiliście, też o wiele łatwiej zobaczyć, z jakimi problemami niskorośli się muszą mierzyć codziennie.
No tak, to chyba było najważniejszą rzeczą, bo zawsze z tyłu głowy musieliśmy myśleć o tym, żeby nie zrobić czegoś tak jak osoba o wzroście takim, jaki zazwyczaj mamy. Ja na przykład pamiętam, jak się sama złapałam na tym, że w pokoju u Julki chciałam odruchowo powiesić ciuchy na oparciu krzesła, co jakby jest raczej, no, nie miałoby to sensu, no nie? Więc jakby musieliśmy pamiętać o takich też niuansach. I to, co było ważne, to też, że pojechaliśmy w ogóle do Ani, czyli do aktorki, która grała Julkę, do mieszkania i mieliśmy możliwość w ogóle jakby podpatrzenia takich rzeczy, których ona używa. Na przykład w filmie też te cytaty, które są napisane na lustrze, są żywcem wyjęte jakby z jej mieszkania i to też było tak bardzo ważne dla Tadeusza, żeby je umieścić, bo dla niego to było prawdziwe i chciał po prostu gdzieś to przekalkować do filmu. No tak, no ale na przykład jakieś takie małe stołeczki, które gdzieś tam od czasu do czasu trzeba było postawić, ale no to tak, no to na to trzeba było zwracać uwagę.
No tak.
Maćku, a ty na coś zwróciłeś jeszcze, albo na przykład Agata jeszcze o tym nie zdążyła nam powiedzieć, a chciałbyś uzupełnić wypowiedź?
No, pytałeś o to, co było taką główną trudnością przy tym filmie dla nas. To odpowiadając na to pytanie, no, Ania nam bardzo dużo pomogła, była mega otwarta na to, żebyśmy weszli w jej świat, pokazała nam swoje mieszkanie, dużo nam opowiadała, więc jakby z tej strony to było super, bo nam naprawdę otworzyła też oczy, zanim zaczęliśmy tę scenografię robić. To było fajne, ale to faktycznie trzeba było się czasami pilnować, żeby jakieś takie gafy nie popełnić. A jeśli chodzi o tę taką trudność, jaka była przy tym filmie według mnie, to chyba czas, bo weszliśmy w ten projekt, jak to zazwyczaj jest przy takich, wydaje mi się, studenckich projektach, no, na takim etapie, że film już był bliski zdjęć tak naprawdę. Więc przygotowanie się z tą scenografią w dosyć krótkim czasie, to było chyba 2-3 tygodnie, żeby to zrealizować, to było dla nas główne wyzwanie, żeby zdobyć to.
Znaczy, tym bardziej wam gratuluję w tym momencie, bo tak jak mówię, są dwie rzeczy, na które jak oglądałem ten film, zwróciłem uwagę. To przede wszystkim scenariusz, bo scenariusz jest rewelacyjny i właśnie scenografia. Ale porozmawiajmy trochę o tej reakcji, bo skądinąd mamy wspólnych znajomych, więc trochę można było usłyszeć, że ten film jest czymś dużym. W sensie można było naprawdę takie głosy usłyszeć, ale chyba nikt się nie spodziewał tego, że dostaniecie tę nominację do Oscara. I po pierwsze, zacznijmy może od samego początku, czyli jak już pracowaliście nad tym filmem, czy czuliście, że to jest coś, kurde, my chyba robimy coś wielkiego?
To jest ciekawe, bo chyba, znaczy tak, po pierwsze wiedzieliśmy, że scenariusz jest odważny i że to będzie dobry film. Pracowaliśmy z Tadkiem po raz pierwszy, ale jakby jego zaangażowanie i ogólnie to, w jaki on sposób prowadzi ekipę, wiedzieliśmy, że on zrobi dobry film, ale czy to będzie tak duże? I chyba nie, znaczy nikt wtedy nie śmiał myśleć o tym, że dostaniemy nominację do Oscara, znaczy w ogóle ja dalej uważam, że to jest jakaś abstrakcja, mówię, jakby wypowiadam to zdanie, ale jakby nie jestem w stanie, jakby nie mam, jakby nie umiem się z tym dalej połączyć, no nie? Ale wiedzieliśmy, że na pewno będzie ważnym filmem, o może w ten sposób, że poruszy ważny temat, który wcześniej nie był poruszany, więc jakby to każdy z nas chyba jakby głównie dlatego myślę, że wzięliśmy udział w tym projekcie, bo wiedzieliśmy, że istotne jest chyba mówić o takich rzeczach, no.
Tak, uzupełniając, ja od samego początku czułem, że to, co robimy, jest ważnym tematem właśnie, ale zupełnie się nie spodziewałem, że film zajdzie tak daleko.
Maćku, a ty. Mhm.
Zresztą mi się rzadko zdarza, jak pracuję przy czymś, wiązać jakiekolwiek nadzieje z takim życiem festiwalowym i odbiorem. Tak naprawdę, no nie wiem, dla mnie najważniejsze jest, jak wchodzę w projekt, to taka wiara, że sam proces będzie przyjemny i że film będzie...
Tak.
Bardziej mi zależy na tym, żeby film chociaż na jedną osobę wpłynął pozytywnie niż i coś może u kogoś zmienił w postrzeganiu, niż żeby stał się jakimś takim światowym hitem, ale no, jak już coś takiego się dzieje, no to super.
Ja też myślę, że tak, bo ja też myślę, że w momencie, jak się jest w tym procesie, jak się robi film, to w ogóle nie myślisz o niczym <laughs> innym, tylko żeby się udało i żeby wszystko dowieść.
Agato, chciałaś coś dodać właśnie.
I no, ja wiedziałam, że będzie wysyłany film na festiwale i jakby tak sobie gdzieś o tym myślałam. Też śmiesznie, bo mamy takie ikoniczne zdjęcie z planu, gdzie każdy się patrzy w jakąś stronę i pokazujemy sobie coś i za każdym razem jak się film gdzieś dostawał na jakiś festiwal, to na wspólnej grupie sobie wysyłaliśmy na zasadzie o patrzcie, jakby sukienka na kolejnym festiwalu i tak dalej. No, ale tak myślę, że wtedy to nikt nie wiedział. <laughs>
Dobra, to teraz muszę o to zapytać, jak wasze reakcje już po nominacji, jak się dowiedzieliście, no w zasadzie niedawno, że no Boże, no jesteśmy nominowani do Oscara, jak to się stało? Tym bardziej, że no, tak jak mówiliście wcześniej, no pracowaliście tylko i wyłącznie przy teledyskach i etiudach studenckich, co też pokazuje, że generalnie z tego poziomu z tego poziomu dopiero początkującego staliście się nagle profesjonalistami i to naprawdę przez duże P i artystami przez duże A.
No dobra, więc tak, jeśli chodzi o moją reakcję, no ja się wzruszyłam, znaczy to też było tak, że to był dzień, kiedy siedziałam na kwarantannie i miałam strasznie dużo rzeczy, bo byłam w innym projekcie i akurat miałam taką 20 minut lukę na to, żeby usiąść rzeczywiście o tej 14:17, o ile dobrze pamiętam, i żeby usiąść i tego posłuchać. No, na samym początku to zupełnie do mnie nie dotarło. Później jak do mnie dotarło, to się wzruszyłam, a teraz jakby dalej do mnie nie dociera, więc tak to wyglądało. No.
Maćku?
I zadzwoniłam do Maćka potem dość szybko.
O, to możesz od razu streścić też troszeczkę z tej rozmowy, oczywiście na ile możesz, prawda?
No ja to na początku w ogóle zapomniałem, że tego dnia miało się odbywać ogłoszenia nominacji, więc na samym początku w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, jak pierwsze osoby zaczęły do mnie pisać i byłem zaskoczony. Ale później sobie przypomniałem, że faktycznie robiliśmy ten film wspólnie, no i bardzo się ucieszyłem. Może ja mam cały czas z tyłu głowy coś takiego, że ja nie czuję się tak, jak ty powiedziałeś o nas, że jesteśmy profesjonalistami i artystami przez duże A. Ja cały czas czuję, że mam jeszcze bardzo długą drogę przed sobą, jeśli chodzi o rozwój i staram się na to patrzeć z takim dużym dystansem, ale szczęście mimo wszystko jest ogromne. No. Także i na pewno ta świadomość nie obniża tego entuzjazmu. Wspaniale jest, jak coś, co się robi, ma tak pozytywny odbiór, no i należy się tylko cieszyć. <laughs>
Też.
Tak, ja właśnie też mam podobne odczucia i w pewnym sensie też to jest trochę przerażające, no bo by się wydawało, że jakby my to robimy od lat, no nie?
Mhm.
Nasz film dostał nominację do Oscara i tak dalej, ale ja też tą drogę mam długą przed sobą, no nie? Tak samo jak Maciek. I przez to, że to był nasz pierwszy film, no to aż tak dziwnie i głupio, bo właśnie nie jesteśmy aż tak, no nie? Znaczy ja przynajmniej tak mówiąc o sobie, jakby mam tak, że zrobiliśmy tą scenografię, udało się to, ale jakby no to jeszcze nie jest jakiś jakby czekam na więcej w pewnym sensie i wiem, że więcej muszę zrobić, żeby się, wiecie, jakby, żeby to było takie pełne i no.
A teraz pytanie, jeżeli wam się ścieżki by otworzyły, to bardziej myślicie o tym, żeby wyjechać i tworzyć kino powiedzmy hollywoodzkie albo te sundance'owe, takie bardziej artystyczne, czy może jednak mimo wszystko wiążecie tę przyszłość z Polską? Bo to też jest dość ciekawe pytanie, już trochę jesteście w tym, że tak powiem, biznesie. Właśnie różnice między Polską a Stanami. Czy mieliście na przykład kontakt z innymi osobami, które mogłyby wam powiedzieć, że tutaj jest załóżmy więcej czasu na to, a tutaj jest więcej czasu na tamto?
Ja to bym chciał, trochę wiążę takie nadzieje, że film będzie, w ogóle praca w filmie będzie dla mnie takim sposobem na poznanie świata i podróżowanie, ale na pewno nie chciałbym od razu wyjechać z Polski i tutaj nic nie robić. Wydaje mi się, że coś pomiędzy. Na pewno w Stanach fascynuje mnie wielkość produkcji, jakie tam są tworzone. W Polsce, nawet jak są to duże filmy, to nigdy na tak wielką skalę. I myślę, że ciekawe byłoby tak z perspektywy scenografa wziąć w czymś takim udział, znaleźć się w tak dużym zespole i zrobić aż tak wielkie przedsięwzięcie. No, na pewno to byłoby ciekawe. Nawet nie w roli głównego scenografa, tylko jakiejś tam części tego zespołu, zobaczyć w ogóle, jak funkcjonuje taki wielki twór, jak kilkusetosobowa ekipa tworząca hollywoodzką produkcję. Ale to raczej tak z takiej ciekawości, a wydaje mi się, że raczej ostatecznie bardziej mnie pociąga jakieś takie kino minimalistyczne i w takim kierunku bym chciał iść. A też w ogóle z drugiej strony, co jest dosyć ironiczne, bardzo mnie fascynuje dokument jako gatunek, gdzie za bardzo nie ma miejsca dla scenografii, no bo tam chodzi przede wszystkim o prawdę i nie powinno się specjalnie ingerować w przestrzeń. Więc może jeszcze w tym kierunku kiedyś pójdę, ale zobaczymy.
A to u ciebie, Agato, jak właśnie bardziej tutaj byś została i artystycznie się rozwijała, bo chyba, no, chyba nie będę kłamał, to już Maciek zaznaczył, że te budżety i też liczba osób zatrudnionych na planie jest kompletnie inna. Czy wolałabyś tutaj robić rzeczy artystyczne, czy może też pojechać i sprawdzić chociażby z czystej ciekawości, jak taka wielka megaprodukcja w Stanach wygląda?
Znaczy tak, ja w ogóle jestem na etapie dochodzenia do tego, co w życiu chcę robić i najpierw co, potem gdzie. Jak tak sobie myślę o gdzieś w przyszłości wyjechaniu i sprawdzeniu, jak to wygląda, jasne. Tak, no jasne, jakby oczywiście, że chciałabym pojechać i zobaczyć i popracować przy czymś takim, ale też nie mam problemu z zostaniem w Polsce. O, może tak, że jakby myślę, że jeszcze jakiś czas jest przed nami i dużo projektów do zrobienia, kiedy będzie można podejmować takie decyzje. O, może tak do tego podchodzę po prostu.
Super, słuchajcie, to teraz ostatnie pytanie i chciałbym wam oddać głos, bo to, że ja polecam film, to jest oczywiste, ale jak wy byście zachęcili mieszkańców powiatu pruszkowskiego do tego, żeby dać szansę temu filmowi? I kolejna sprawa, czy wiecie, gdzie można go zobaczyć?
To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że film od tygodnia około, ale to może Agatka potwierdzi, od chyba tygodnia czy dwóch jest niedostępny w internecie. A to wydaje mi się, że po prostu przez zbliżające się już Oscary, przez zbliżającą się galę, to była decyzja chyba ze strony produkcji, żeby na razie film wycofać z tych wyświetleń. Na pewno wróci. Jeszcze zobaczymy, w jakiej formie i gdzie dokładnie. No ale jak już będzie można go zobaczyć, to ja serdecznie zachęcam, dlatego że no, warto poszerzać swoje horyzonty, poglądy, a ten film na pewno może otworzyć oczy niejednej osobie.
Tak, to ja mogę potwierdzić, że też mi się wydaje, że od czasu nominacji, bo wcześniej przed nominacją przez miesiąc ten film był dostępny na YouTubie i wydaje mi się, że właśnie możliwe, że po gali zostanie znów odblokowany. No, mamy też nadzieję, że później trafi do jakiejś dystrybucji, ale tak naprawdę nie mamy za dużo informacji na ten temat. Trzeba, myślę, po prostu śledzić losy filmu po gali oscarowej. Zobaczymy, co się stanie. A co do zachęcenia, no nie wiem, ja myślę, że to jest ważne, że to jest krótki metraż. To jest też ciężkie, żeby zrobić krótki metraż opowiadający dobrze historię, więc i to jeszcze do tego taką historię, więc jakby ja nie wiem, co mam powiedzieć. Myślę, że po prostu warto to zobaczyć, bo pracowało nad tym bardzo dużo młodych ludzi i to jest chyba najfajniejsze, że to byli młodzi ludzie i kurczę, no zdolni, więc warto by było zobaczyć, jak sobie radzimy.
No i
Ja specjalnie, jasne.
Ania Dzieduszycka, która grała Julię, też bardzo dobrze zagrała, też polecamy pod tym względem. To była jej w ogóle też tak samo jak i dla nas jeden z pierwszych filmów, tak samo i dla niej. Ona już wcześniej grała w mniejszych rzeczach, ale zupełnie początkowała jako aktorka, więc to też może być dla kogoś ciekawe, żeby zobaczyć tak jak... No i to może być też motywujące, no jak ktoś po prostu naturalnie może wejść w ten świat jako aktor i tak dobrze sobie poradzić.
Ja specjalnie nie uchylałem rąbka tajemnicy, jeżeli chodzi o fabułę, bo uważam, że każdy powinien ten film zobaczyć ze względu przede wszystkim na scenariusz i drugie przede wszystkim na scenografię, która jest rewelacyjna. Ja wam serdecznie dziękuję, że do nas dołączyliście. Jeszcze ostatnie pytanie do Agaty, która poniekąd jest związana troszeczkę z naszym regionem. Jakbyś mogła nam tutaj powiedzieć, jakie masz wspomnienia z Kań Helenowskich?
Ojej, no spędziłam tam swoje dzieciństwo tak naprawdę. No co, bardzo, bardzo dobrze wspominam. Jakby uwielbiam Polankę przy Patataju i już mówiąc trochę dalej, jakby uwielbiam Podkowę Leśną, bo tam chodziłam do gimnazjum i bardzo się cieszę, że dalej mam kontakt z ludźmi, z którymi chodziłam do tego gimnazjum i że jakby tamte strefy są takim miejscem, do którego sobie mogę zawsze wrócić i po prostu czuję się tam spokojnie, więc no, <laughs> bardzo lubię <laughs> tamte
Super, na pewno będziemy za waszą dwójkę trzymać kciuki, będziemy też trzymać kciuki za Sukienkę na gali rozdania nagród Akademii i nasze najlepsze redakcyjne życzenia, żeby wam się powiodło. Tutaj nie wiem, jak wy do tego podchodzicie, czy jak Amerykanie już powiecie dziękujemy, super, musimy wygrać, czy jeszcze tak troszeczkę po polsku nie dziękujemy, żeby nie zapeszyć. W każdym razie jeszcze raz z mojej strony dziękuję za to, że mogliśmy się spotkać.
Ja myślę, że my też za to dziękujemy i nie dziękujemy po polsku <laughs> za, znaczy ja przynajmniej mam takie poczucie, że nie mam pojęcia, co by się stało, gdyby <laughs> ten film dostał Oscara, jakby chciałabym, żeby nie było, że tego nie życzę, no nie.
Tak, trzymamy kciuki za wszyscy razem za Sukienkę. Ja bardzo dziękuję za zainteresowanie naszymi osobami i tematem scenografii, bo to jest wyróżnienie też bardzo miło.
Tak.
To ja wam serdecznie dziękuję, jesteście inspirującymi ludźmi i mam nadzieję, że jeszcze uda nam się nieraz spotkać i porozmawiać może szerzej o samej scenografii, jak to wygląda i jak dojść w ogóle do pozycji scenografa. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, żegnam się również z Państwem. Do następnego razu.